Dzień dobry, Sylwio 2034. Koło życia jako rozwinięcie Twojego rozkładu piramidy. 12 kart ułożonych przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, symbolizująca 12 domów astrologicznych, 12 części Twojego życia, które będą wypełnione przez energię, przez karty. Pokażą nam, jaka część ma pozytywną energię, a jaka negatywną, jaka ma blokady. Następnie te 12 kart, 12 energii będzie utrzymywać we wnętrzu Twoją ścieżkę życia i na nią wpływać. Twoja ścieżka życia to będzie Twoja teraźniejszość, Twoja przyszłość. Ostatnia karta pokaże nam odległą przyszłość. Razem tych kart będzie 18. Pierwszy dom, pierwsza karta to jest Twoje najgłębsze wnętrze, Twoja jaźń. To jest Królowa Kluczy. Królowa Kluczy jest to jak bizneswoman, kobieta niezależna, na wysokim stanowisku, bogata. Ona ma wszystko i może wszystko, ale nie jest to karta odnosząca się do Twojego życia materialnego tutaj na ziemi. Ona opisuje Twoje wnętrze, Twoją jaźń. I jeżeli w rozkładzie piramidy w Twojej przyszłości pojawiło się drzewo symbolizujące najwyższe źródło, czyli bogactwo, odczucie żadnego braku, tak samo tutaj Twoja jaźń to jest pełne bogactwo, niezależność, to jest Twoje wnętrze. Z tym przyszłaś tutaj do tego świata. Drugi dom. Pieniądze, własne zasoby, gdzie i jak zarabiasz swoje wartości. Pierwsza karta pokazywała nam Twoje najgłębsze wnętrze. Druga karta pokazuje nam już to ciało zewnętrzne, to, które objawia się w tym świecie, przez które tutaj działasz. To jest karta refleksji odwrócona. Ta tafla wody na górze to jest blokada. Twoje wartości, emocje, pragnienia, wszystko, co się objawia w Twoim wnętrzu, w tej niezależnej królowej, jest blokowane przez tę taflę wody.
Czyli już na tym poziomie, na samym początku, jak tylko wchodzimy z Twojej jaźni w umysł, już mamy blokadę. Trzeci dom. Rodzeństwo i przyjaciele, którzy są jak rodzeństwo. Świadomy umysł, małe klasy, krótkie podróże, komputery, krótkie pisanie, artykuły, poezja, blogi, lokalne wydarzenia. Tutaj mówimy już o świecie zewnętrznym, który widzisz, ale to jest bardzo bliski świat zewnętrzny. Czyli jeżeli podróże, to bardzo bliskie podróże. Jeżeli przyjaciele, to tacy, którzy są jak rodzeństwo, czyli to jest takie twoje najbliższe otoczenie, coś, co widzisz jako pierwsze w swoim życiu na co dzień. Tutaj mamy kartę nierównowagi, braku jedności, braku harmonii. Żywioły są nienaturalnie odwrócone, więc tutaj jest brak współdziałania, brak takiego spokoju w tym. Czwarty dom. Dom, matka lub wychowawca, rodzic, rodzina, emocje. Tutaj mówimy już o Twojej rodzinie, którą założyłaś, o Twoich emocjach, o Twoim domu, już takim, który Ty założyłaś, nie tym, z którego wyszłaś. Popatrz, znów pojawia się blokada, znów pojawia się ta woda na niebie, która blokuje Twoje emocje. W tym przypadku mamy dziecko, które jest beztroskie, szczęśliwe, bawi się, cieszy istnieniem. U Ciebie tego nie ma. Te emocje są blokowane. Brak jest tej spontaniczności, brak jest po prostu duszy. Cały czas widać tutaj umysł, który tworzy problemy, blokady. Już na samym początku Twoich rozkładów umysł skutecznie blokuje duszę, niezależność, wolność. To wszystko jest zablokowane od samego początku. Idąc od Twojego wnętrza, coraz dalej mamy cały czas te same blokady i nierównowagi. Piąty dom. Dzieci, kreatywność i kreatywne projekty, czas wolny, romanse. Tutaj mamy kartę obfitości. Obfitość, czyli jest powodzenie. Tutaj nie ma żadnych braków, jeśli chodzi o te możliwości. Czas wolny, kreatywność, kreatywne projekty, dzieci. Tutaj niczego Tobie nie brakuje. Szósty dom. Codzienna praca, współpracownicy, zdrowie fizyczne i psychiczne, życie codzienne, zwierzęta domowe.
Mamy skrybę. Ta karta pokazuje nauczyciela, więc możesz być albo masz predyspozycję, by być nauczycielem, wykładowcą, ale także ta karta pokazuje kogoś, kto świetnie będzie sobie radzić w przekazywaniu wiedzy, także opisywaniu jej, blogi, książki, jakieś artykuły w gazetach. To wszystko jest w Twoim zasięgu. Siódmy dom. Małżonek, partnerzy romantyczni, partnerzy biznesowi. Pojawiła nam się karta z ogrodem, a w nim dzieci. Ta karta pokazuje bezpieczeństwo. Tym dzieciom nic nie zagraża. Oni mogą realizować, co tylko pragną. Mogą się bawić, doświadczać, mogą się uczyć, poznawać rzeczywistość, bo niczego im nie brakuje, nie mają tutaj żadnych zmartwień. Ten dom odpowiada za małżonka, partnera lub partnerów biznesowych, romantycznych, więc z tej pozycji jakby otrzymujesz bezpieczeństwo i możliwość rozwoju. Ósmy dom, wspólne życie i finanse z partnerem, pieniądze z innych źródeł, w tym dziedziczenie, transformacja, władza psychiczna. Wspólne życie i finanse z partnerem. Tutaj mamy kartę lata. Symbolizuje ciężką pracę, ale ta praca przynosi owoce. Jest to praca bardzo dobra. Dziewiąty dom. Wyższa świadomość, podróże długodystansowe, większe perspektywy, uniwersytety, szkolnictwo wyższe, filozofia, wydawnictwa. Tu już wchodzimy w aspekty Twojego życia sięgające znacznie dalej niż życie domowe, rodzinne, niż praca. I tutaj mamy blokady. Jesteś odcięta od Akaszy. To jest tak, jakbyś była odcięta od internetu. W tym przypadku jest to taki naturalny internet. Wiedza, prowadzenie, możliwość realizacji dalszych celów, głębszych, to jest dla Ciebie na razie odcięte. Także wyższa świadomość.
Przez ten dom jest opisywana, więc ta wyższa świadomość jest odcięta, ale nic w tym dziwnego, bo to już widzieliśmy na początku. Twoja jaźń została natychmiast zdominowana przez umysł. 10. dom. Kariera, co chcesz osiągnąć? Reputacja, autorytet, ojciec lub bardziej odległy, autorytarny rodzic. Co chcesz osiągnąć? Mierzysz bardzo wysoko i patrzysz bardzo daleko, tylko że nie widzisz tego, że pali ci się grunt pod nogami. Jak to zrozumieć? Zrozumieć trzeba to tak, że patrzysz daleko, ponieważ twoja jaźń już na pierwszej karcie pokazała, że patrzy bardzo daleko. Ta królowa kluczy stoi bardzo wysoko na swoim zamku, ale ta królowa kluczy nie widzi tych problemów. To jest ten ogień, który tutaj się pali. Dopóki nie ugasisz tego ognia, to twoja jaźń, ta energia Akaszy, wyższa świadomość, to wszystko będzie dla ciebie zablokowane. Ale ta karta pokazuje, że ty jakby tego nie widzisz, nie uświadamiasz sobie do końca. 11. dom. Grupy, przyjaciele, aspiracje społeczne, networking, duże struktury korporacyjne, psychologia. Architekci. Oni mają ogromny szacunek społeczny, wysoką klasę społeczną reprezentują, są ponad tymi pracownikami, którzy budują ich budowlę, ale to nie jesteś ty, bo karta jest odwrócona. Więc tej wysokiej klasy społecznej, tego wielkiego uznania, tych wysokich stanowisk, których zarządzasz niższą klasą społeczną, tego u ciebie nie ma. 12. dom. Nieświadome karmiczne lekcje i relacje, sny, co kryje się za zasłoną, komunikacja ducha, więzienie. To jest karta odpowiadająca za karmiczne lekcje. I ta karta pokazuje ciągłe twoje niezdecydowanie. Czekasz jakby na peronie, ale wiesz, gdzie chcesz jechać. Wiesz, gdzie chcesz iść, ale pociąg przyjeżdża, ty nie wsiadasz. Odjeżdża, przyjeżdża następny, też nie wsiadasz, bo nie jesteś gotowa. Tych pociągów tutaj nie braknie. Pytanie tylko, kiedy ty do jakiegoś wsiądziesz. Teraz zobaczymy, jaka ścieżka życia nam się objawi w środku.
Nowe narodzenie, rodzina, projekt, nowe życie, rozpoczęcie czegoś nowego i pięknego. Będąc pod natchnieniem tej pięknej energii, patrzysz bardzo daleko przed siebie, wyruszasz w daleką podróż przez życie i dochodzimy do tu i teraz, do dwóch światów i tu rozpoczyna się walka pomiędzy światem materii a światem ducha. Tam za oknem jest świątynia, tutaj w mieszkaniu kobieta wypala złote monety w piecu. Rozpoczyna się walka, bo ty uważasz, że albo jest się kimś materialnym i żyje tylko w tym świecie, albo duchowym, odrzucając ten świat. Nie widzisz tej trzeciej drogi, by połączyć te dwie drogi i pojawia się pewien konflikt, konflikt światów. Przychodzi do ciebie już w przyszłości uderzenie karmy. Uderzenie karmy, czyli energie nagromadzone gdzieś kiedyś w poprzednich życiach, one do ciebie przyjdą, byś z nimi pracowała w celu oczyszczenia siebie, bo te wszystkie blokady tutaj to jest nic innego jak wynik poprzednich żyć. To do ciebie wróci, uderzy w ciebie, będziesz nad tym pracować po to, żeby uwolnić się, żeby stać się znowu tą królową. Pojawia się kontrakt. Nie przez przypadek ta karta stoi przy tym ogrodzie, na karcie róż. Te karty łączą się ze sobą. Te cztery i te. Mamy jakiś kontrakt, kontrakt z partnerem i ten kontrakt doprowadzi, mówimy już o dalszej przyszłości, idąc od tu i teraz, ten kontrakt doprowadza do gry i to do gry, w której udział weźmie wiele osób i to będzie zła gra. To będzie zła gra między ludźmi. A ten kontrakt, dołóżmy kolejne karty. Mężczyzna, i to silny mężczyzna, król sił, ale odwrócony. Mężczyzna, który jest niezrównoważony, jeśli chodzi o te energie, które posiada. I ty podpisałaś z nim kontrakt, by doświadczać. To jest ten mężczyzna, ale odwrócony.
W wyniku tych doświadczeń Twoje blokady spadają. Tabelka znajduje się na górze. Belka spada, a Twoja droga do domu, do celu stoi otworem. Więc jest potrzebny kontrakt, który będzie wynikać z Twojej karmy. Pojawi się mężczyzna, który celowo będzie niezrównoważony, nieharmonijny, jeśli chodzi o energię, którymi włada, jeśli chodzi o swoje zachowanie. Tam będzie dużo siły i braku opanowania tej siły. Ale w wyniku tych doświadczeń, ty oczyścisz się. Znów mamy kartę róż. Mamy konflikt, ale już jesteś zaopiekowana przez anioła, a wiadomość, patrz jaka wiadomość, to jest wiadomość dla ciebie, która kończy ten rozkład. Wiadomość, która jest niesiona do ciebie, do twojego wyższego ja, to jest uwolnienie, całkowite uwolnienie z więzienia, z mentalnego więzienia. Teraz, Sylwio, przypomnij sobie poprzedni rozkład. Tam było coś o tym mentalnym więzieniu, z którego trzeba się uwolnić. Także tam było o nierównowadze sił. Tutaj mamy walkę dwóch światów. Nierównowaga sił w sercu twojej piramidy to był brak zjednoczenia ciała, ducha, wyższego ja. Tak samo tutaj. Kolejna karta w twoim rozkładzie piramidy to była konieczność uleczenia się. Tutaj mamy właśnie karmę, kontrakt. No i potem w samej przyszłości mieliśmy źródło, czyli ta twoja jaźń, królowa kluczy, niezależna, bogata, wpływowa. Ona miała zacząć grać pierwsze skrzypce i tutaj widzimy właśnie to twoje uwolnienie, czyli kluczem do twojego uwolnienia się jest kontrakt z mężczyzną. Mężczyzna celowo będzie trochę, może bardziej niezrównoważony energetycznie, ale to spowoduje, że twoje blokady zostaną usunięte. Ty się ostatecznie uwolnisz, dotrzesz do swojej jaźni. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.